Cześć, jeżeli macie chwilę i ochotę, zapraszam na spędzenie dnia razem ze mną w pracy. Czwarta piętnaście, jedziemy, zostawiamy samochód na parkingu, odbijamy żeton i wchodzimy na zajezdnię. Obowiązkowo przed pobraniem dokumentów dmuchamy w alkomat. Sprawdzam w mapce, czy są moje papiery, a jeszcze dodatkowo odbieram rozkład jazdy od dyspozytora. Wychodzę i szukam Wolwiaczka. W międzyczasie pomagam koledze wycofać, ponieważ o tej porze na zajezdni jest dość ciasno. A gdy już mu się udało, ja już też mam swój wóz. Jest bardzo ciasno, są kałuże, dlatego nie będę się pchała między wozami. Przechodzę dookoła. Otwieram autobus, no i robię szybką kontrolę, w jakim stanie zostawił kabinę mój zmiennik. Ale jak zawsze zostawia po sobie porządek, jest czyściutko, nigdy mnie nie zawiódł. Włączam prąd i pomalutku mogę odpalać Wolwiaka. Wszystkie kontrolki prawidłowo nam zgasły, nie występuje żaden błąd, dlatego też możemy przystąpić do porannych czynności. Włączamy sterownik. Na sterowniku wyświetla się nam numer linii oraz kierunek, w którym jedzie autobus i włączamy również śkup. Jak widzicie, zdążyłam się już rozpakować, mam przygotowane bilety, loguję się do systemu. Wybieram numer linii. Dzisiejsza nasza linia to M sto jeden, brygada czwarta, wyjazd z zajezdni czwarta czterdzieści. Również loguję się do śkupa. Śkup musi działać poprawnie, ponieważ to na nim odbijacie swoje bilety. Przed wyjazdem z zajezdni uzupełniam dokumenty, wpisuję swoje imię, nazwisko, stan licznika, a tutaj macie rozkład jazdy. Nasz kurs to Katowice Sądowa na Kopalnię Wesołą oraz Wesoła Kopalnia na Katowice Sądową. Tutaj wycofujemy. Jest dość ciasno, więc robimy to pomalutku. Wysiadam, żeby się upewnić, czy nikogo nie przyhaczę z tyłu, ponieważ z tyłu, tak jak widzieliście poprzednio, jest dość ciasno i kolegę musiałam wyprowadzić. Ja niestety nie mam nikogo, nikt nie przechodził, więc muszę sobie pomóc sama. Wyjeżdżam z powodu tego, że było dość ciasno między autobusami, nie mogłam skontrolować zewnętrznego poszycia autobusu, dlatego robię to teraz. Nie ma żadnych uszkodzeń, nie ma nowych rys, dlatego też mogę na spokojnie opuścić zajezdnię. Na zajezdni o tej porze jest dość duży ruch, każdy chce wyjechać, dlatego czasem trzeba postać w kolejce. Nasz kurs rozpoczynamy na Sądowej, następnie będziemy jechać przez Plac Wolności, Sokolską, Strefę Kultury, Zawodzie, Wilhelminę Skrzyżowanie i później już będziemy wjeżdżać na Mysłowice. Trasę Wam troszeczkę skróciłam, bo jest dość długa, godzina w jedną stronę, dlatego żeby Was nie przynudzić, będę Wam ją pokazywała urywkami.
Linia M sto jeden w porównaniu do moich poprzednich linii dwieście dziewięćdziesiąt sześć bądź dwieście dziewięćdziesiąt siedem jest dość spokojna. Tylko w Katowicach bądź w Mysłowicach można trafić na korki, ale potem jedziemy po fajnych, zielonych okolicach i jest dość spokojnie. I pomalutku udało nam się wjechać do Mysłowic Wesoła, tak zwany przystanek Rynek, i pędzimy ostatnia prosta już na samą kopalnię. I tutaj też będziemy mieć dwadzieścia pięć minut przerwy. Po dojechaniu na miejsce obowiązkowo sprawdzam, czy nikt nie został na wozie, czy nikt nie śpi, albo czy ktoś nie zapomniał jakichś swoich osobistych rzeczy. Po zakończonej przerwie ruszyliśmy na kolejny kurs. Niestety bardzo duże opady deszczu, co spowodowało, że ten kurs będzie dość ciężki. Złapiemy dość duże opóźnienia. Jak widzicie, ruch odbywa się dość powoli. Ja Wam filmik tutaj wrzucam na przyspieszeniu. Widzicie, trochę się nudziłam w korkach. Tutaj korki, tam korki i złapaliśmy do samych Katowic czternaście minut opóźnienia. Stąd też przerwa nam się skróciła i mieliśmy przerwy tylko sześć minut. Ale jak widzicie, nie ma tak źle. Udało nam się dojechać na dworzec i z dworca teraz już ostatnia prosta na dworzec autobusowy Sądowa. Tutaj wysadzamy ostatnich pasażerów i musimy jechać na plac postojowy w celu wykręcenia tej szybkiej, skróconej naszej przerwy. O tej porze tutaj na parkingu jest dość dużo miejsca, także nie ma problemu, można zostawić autobus, można też iść do Lidla po jakąś bułeczkę, ale my nie mamy czasu, szybko parkujemy, wypiszemy kartę, wpiszemy opóźnienia i trzeba jechać dalej. Jak widzicie, jak widzicie, wracamy już z powrotem na Wesołą, Zawodzie stoi, korki, ale szybko je przeskoczymy i później już na spokojnie będziemy sobie niwelować te opóźnienia. Śkup pokazuje na żółto, czyli jedziemy o czasie. Przyjechaliśmy na końcowy, jakiegoś mamy śpioszka, ale pan grzecznie wysiadł. Teraz szybko śniadanie, dieta pudełkowa, wypisanie papierów i jesteśmy z powrotem w Katowicach. Szybkie siku na Sądowej. Jak widzicie, mamy tutaj swoje miejsce, gdzie kierowcy mogą iść, zrobić sobie kawkę, herbatę. Możemy sobie usiąść, zjeść śniadanie i też skorzystać z toalety. A tu Was serdecznie pozdrawiam.
Na pozostałych kursach nic więcej się nie działo, dlatego szybkie sprzątanie i będziemy jechać już do zmiany. Ja Wam serdecznie dziękuję za poświęcony czas. Jeśli Wam się podobało, zostawcie serduszko.